Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny film. Dzisiaj przychodzę do Was z taką opowieścią na temat echa życia. Otóż, żeby zrozumieć, co to jest echo życia, to może opowiem Wam pewną historię. Kiedyś ojciec ze swoim synem wybrali się w góry, po to, żeby się tam troszeczkę powspinać, pokazać również synowi piękne widoki z samej góry. No i kiedy tak się wspinali po tych górach do góry, coraz wyżej, coraz wyżej, w końcu gdzieś tam syn się lekko uderzył w kolano i odruchowo krzyknął: Ała! Ku jego zdziwieniu nagle przyszła z powrotem odpowiedź: Ała! Więc syn bardzo zdziwiony krzyknął: Kto tam? I znów ku jego zdziwieniu przyszła odpowiedź: Kto tam? Więc w końcu syn lekko zdenerwowany, myśląc, że ktoś robi sobie z niego żarty, krzyknął: Pokaż się, tchórzu! I znowu otrzymał odpowiedź: Pokaż się, tchórzu! Wtedy zdziwiony popatrzył na ojca i mówi: Ojcze, co tutaj się dzieje? Na to ojciec uśmiechnął się i mówi do syna: Posłuchaj teraz uważnie. W tym momencie ojciec krzyknął: Jesteś przepiękny! I otrzymał z powrotem odpowiedź: Jesteś przepiękny! Następnie ojciec krzyknął: Jesteś mistrzem! I przyszła znowu odpowiedź z powrotem: Jesteś mistrzem! Wtedy syn zdziwiony patrzy na ojca, ponieważ nie wiedział, co się dzieje. Wtedy ojciec mówi dalej: Widzisz, synu, ludzie nazywają to echem. Jednak tak naprawdę to jest odbicie naszego życia. Bo widzisz, popatrz, wszystko, co robimy w życiu, jak się zachowujemy, jakie rzeczy robimy i co podejmujemy, jakie decyzje, jak się odnosimy do kogoś, to wszystko jest naszym lustrzanym odbiciem naszego życia. Ponieważ wszystko, co robimy, wraca do nas z powrotem. Więc kiedy w życiu chcesz więcej przyjaźni, dawaj więcej przyjaźni.
I otrzymasz tą przyjaźń z powrotem. Kiedy w życiu chcesz więcej dobra od innych, to dawaj więcej dobra innym. Wtedy dobro wróci automatycznie też i do ciebie. Chcesz w życiu więcej uśmiechu od innych? Daj również innym więcej uśmiechu i wtedy ten uśmiech wróci również do ciebie z powrotem. Więc cokolwiek dasz życiu, życie da ci to z powrotem. Moi drodzy, to jest jedna z takich głównych zasad wszechświata. Wszystko, co robisz, wszystko, co myślisz, każda emocja się odbija i wraca do ciebie. Już kiedyś o tym wspominała dawno temu Biblia. Był taki cytat: co zasiejesz, będziesz zbierać. To ma właśnie tutaj dokładnie nawiązanie do tego echa życia, że cokolwiek dasz życiu, jakie emocje wypuścisz, to wszystko do ciebie będzie wracać z powrotem wtedy. To jest właśnie jedna z tych głównych zasad wszechświata, o której również mówiła Biblia. Zresztą mamy nawet i takie jedno przysłowie, więc następnym razem uważaj, kiedy będziesz komuś źle życzyć, będziesz wysyłać zazdrość, inne złe emocje, które z ciebie wychodzą, ponieważ widzisz, że ktoś na przykład osiągnął coś więcej, czego ty nie osiągnąłeś. Wtedy ludzie bardzo często wpadają w złe emocje, ponieważ stare przysłowie mówi, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. I również nawiązuje to do tego, że wszystko, co z siebie wysyłasz, wraca do ciebie z powrotem. To echo życia, które się po prostu odbija i wraca do ciebie z powrotem. Wiele ludzi ciągle o tym nie pamięta. Złorzyczą, nie wiadomo co jeszcze. Zazdrość się przelewa, a to wszystko wraca do nich z powrotem. I dlatego takim ludziom nigdy w życiu nie będzie się dobrze wiodło, dopóki nie nauczą się, że emocja, każdy czyn, wszystko do nich wraca z powrotem. Dopóki tego nie zrozumieją, to nigdy w życiu nie będzie im się dobrze powodzić. Więc udostępnij ten film dalej. Czyńmy razem tutaj dobre rzeczy. Uświadamiajmy, ponieważ w Biblii było to powiedziane. To przysłowie również jest bardzo stare. Skąd wiecie, że nasi pradziadowie wiedzieli już to? Skąd mogli to wiedzieć? Że właśnie takie przysłowie stworzyli? No właśnie, oni już to wszystko wiedzieli.
To wszystko, moi drodzy, już było. To wszystko już było, tylko wiedza niestety przepadła, została wyeliminowana, została zmiecona i nie ma już tej wiedzy pośród nas. Kto ją jeszcze pamięta, ten ją pamięta i ten przekazuje na nowo. Lub kto ją odkrył teraz na nowo, również przekazuje dalej. Także udostępnij ten film dalej. Niech pomaga, niech niesie dobro wszystkim. A jeżeli Ci się spodobało, to jest też cała playlista na naszym kanale Historia z morałem, gdzie znajdziesz bardzo dużo filmów już właśnie tego typu, które pomogą Ci w bardzo prosty, ilustracyjny sposób zrozumieć życie. Zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i udostępnij film dalej. Życzę Wam wszystkim miłego dzionka, pełnego uśmiechu. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej, moi drodzy.